Cześć siemanko, witamy w kolejnym odcinku motoryzacyjnych przygód w naszym warsztacie. Z tej strony
Bartosz WRC
i Bart Kowalski. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się regeneracją zacisków. Pokażę Wam, jak to zrobić bez użycia jakichś profesjonalnych narzędzi i nie wiadomo jakiej wiedzy. Także zapraszamy do oglądania.
Tak. Zajebiście, dobra.
Jeszcze pierdolę, kurwa, 40 razy, kurwa!
Tak, to brakowało, kurwa, tego!
Jeszcze tego brakowało! Słuchajcie, pierwsze co musimy zrobić, bierzemy po prostu diaksa z jakimś tam, o, no i niestety ręcznie tą farbę całą musimy zjechać. Już sobie zaczęliśmy robić. No i co? No i niestety pieniążki chcecie sobie przeznaczyć na browarki, to musicie poświęcić trochę czasu.
Albo na nie wiadomo co innego.
No nie wiadomo co. W ogóle sorry, że wyglądamy tak jak wyglądamy, ale jest już godzina 17, a my od rana ciśniemy dla was content, nie? Dlatego kliknijcie subika, bo zajebie.
No. Patologia.
Patologia.
That's good.
Dobra, zmieniamy scenerię.
Siema, siema.
Pi razy drzwi, zobaczcie, jak to wygląda. Druciakiem, jakąś zwykłą tarczą listkową ogarnęliśmy tą pierwszą warstwę starego lakieru. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda, nie? Wżery, taka rdza.
No bo ruda już podchodziła pod spód, no taka jest prawda, nie?
Tak. Dokładnie. I zobaczcie. Mamy coś takiego. To jest pistolet do piaskowania yato z dokupionym reduktorem. Łącznie to kosztuje jakieś 100 zł, nie? Piasek jest nasz. Piasek jest nasz, przesiany przez sito.
O, tu jest piasek.
Taki wiślak, nie?
Wiślak, dokładnie. Ida.
Podpięty pod zwykły kompresor, tam 150 litrów chyba on ma, z ciśnieniem ustawionym na reduktorze na maksa, nie? Jedziemy z tematem, nie ma się tutaj rozdrabniać. Pamiętajcie, że tu trzeba chronić przede wszystkim oczy i mordę, bo zresztą sami zaraz zobaczycie.
No. Strasznie wali. No i generalnie z samym piaskiem to raczej byłoby niewykonalne, bo nawet zrobiliśmy test, ale może by dało radę, ale ile tego piasku by poszło? Wiecie, trzeba czasami robić łączone, że tak powiem, tematy, tak? Czyli po prostu robiliśmy to mechanicznie z najgorszego syfu, a już to na dobitkę, tak żeby tam ładnie wszystko dokończyć, żeby to było idealnie już podmalowane, no to korzystamy teraz z tego piaskowania, nie?
Do piaskowania jeszcze wkładam tłoczek do środka, żeby tych ścianek tam nie porysować, nie?
Dokładnie.
Dla świętego spokoju. Tu on bardzo ładnie chodzi w ogóle, elegancko.
To ładniej chodzi niż tam. Tam tak chodził średnio.
No, bo już pierwszą, jedną stronę robiliśmy. No, ale tu jest ok. A, i odpowietrznik jeszcze, nie? Wkręciliśmy dla zabezpieczenia tam.
Tam, gdzie można, to zasłaniajcie po prostu zawsze, bo...
Dobra. Przyłbica od starej spawarki. No i co? I lecimy, nie?
I lecimy.
Dobra, słuchajcie, już bardziej nie będę męczył tego pistoletu i tego kompresora. To, co jeszcze możemy tak z wierzchu, jakimś papierkiem ściernym, czymś tam ogarniemy. No ale zobaczcie, jak na pistolet za stówkę wyszło w miarę spoko. Przede wszystkim ta największa rdza poszła pizdu. Słuchajcie, na taki komplet zeszło prawie całe wiadro 17-litrowe piasku, nie?
No. No. Resztka została. Dosłownie resztka.
No. Także sprzęt daje radę, wiadomo, nie jest jakiś zajebisty, ale zobaczcie, można? Można.
Na zakamarki, na takie, wiecie, tam gdzie się już tam nie da za bardzo.
No.
No trzeba poprawić, zresztą wiadomo, no to nie jest tak, że tam naciśniecie i o, wszystko wam uleci. No nie, no. To trzeba robić tak jak my robiliśmy, czyli diaksem. Tak, no. Druciak na diaksa, no wiadomo, no to nie jest taki...
Trochę tak, trochę tak i no. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy tak zjebani po całym dniu, że na dzisiaj kończymy. Jutro rano wstajemy, w sensie ja wstaję i biorę się za lakierowanie, a wy...
Ja wracam z roboty i ciśniemy dalej temat.
Dokładnie. Idziemy się myć, składamy sprzęt i widzimy się jutro.
Nie ma opierd...
Dokładnie.
<laughs>
Kurwa.
Elo.
Stara powie, co ty na plaży byłeś?
Tak, ja dokładnie, ja w siebie piasek wkompresowywałem, żeby poczuć się jak na plaży tak po miesiącu. A taki mam, po prostu piasek mam w siebie wtłoczony, nie? Dobra, wiesz co? Chuj z tym.
Siemano z rana. Zobaczcie, kończę sobie jeszcze takie pierdoły, gdzie piaskarka i żadne narzędzie nie chciało nam podejść. Normalnie zobaczcie, tutaj jeszcze pod tą warstwą, zobaczcie jak to wygląda, nie? I próbuję to wszystko sobie wyskrobać elegancko. W sumie mamy pogodę taką trochę na lakierowanie słabą, bo jest straszna wilgoć w powietrzu z rana. No ale mówię, na spokojnie sobie to jeszcze przygotuję, pewnie jeszcze raz piaskarką to potraktuję, żeby ta rdza cała zeszła. No, więc poranek jest zajebisty, jest 7-8 godzina, sobota.
Także robimy dalej. Na tyle, ile mogłem, wypiaskowałem, wyszlifowałem te elementy. Zobaczcie, nie wyszło głupio, wyszło akurat moim zdaniem. Farba jest zdjęta, zobaczcie, nie? Takimi sposobami naprawdę garażowymi się wszystko zrobiło. No i co? I teraz będę musiał sobie zabezpieczyć te wszystkie gwinty, najlepiej, żeby ich nie malować i przede wszystkim zabezpieczyć tą komorę, gdzie tłoczek wchodzi, nie? Więc tym się trzeba teraz zająć. Jako podkład zrobimy sobie podkładem epoksydowym białym. Potem mam jakieś takie spreje. Chciałem to zrobić wszystko z pistoletu, ale już nie chciało mi się dokupować farby. Po prostu prysnę to tym, co mam. I na koniec zabezpieczymy sobie klarem z połyskiem. Więc tak to wygląda. Stelażyk przygotowany, wieszaczki przygotowane, benzynka przygotowana. Odtłuszczamy i wieszamy. Po kolei wszystkie. Spadniesz? Łaź. Rękawiczki Tak jakoś równo to roznieść. No i zobaczcie. Fajnie, fajnie. Dobra, idziemy rozrabiać podkład. Słuchajcie, mały update. Dołożyłem sobie tutaj, zobaczcie, na chwilę obecną nagrzewnicę, żeby sobie dogrzać tutaj pomieszczenie, bo jednak obawiam się, że coś się może stać niedobrego z tym lakierem i długo będzie sech, nie? Pierwszą warstwę sobie już położyłem, taką lightową. Docelowo dam 3 warstwy podkładu. No i tyle. No i już zakładam maseczkę, bo widzieliście, że pierwszą warstwę robiłem bez maseczki, ale to była taka kontrolna, był przewiew. No, ale teraz już trzeba to zrobić luks. Dobra, włączam nagrzewnicę, dogrzewam to do 30 stopni i robimy saunę.
No i dobra, skończyłem. Trzy warstwy położone. Jak widzieliście, zadziała się tragedia. <laughs> Ten mi spadł. Ale zobaczcie. Spadł. Podłoga była oczywiście wyczyszczona. Tam troszeczkę piasku się dostało. Przedmuchałem. Położyłem nowy lakier. Zobaczcie, nie ma śladu, nie? Zobaczcie, tak to wyszło. W podkładzie trzy warstwy. Very nice, po mojemu. No, luks. Także dowalam tu temperaturę. Czekamy, jak to wyschnie i kładziemy bazę. Jeszcze baza i klar, nie? Może dzisiaj skończę. <laughs> O, on już jest. Chuj w dupę. Dobra, podkład już sobie trochę wysechł. Na tyle, że możemy to polakierować już bazą. Tak jak mówiłem, mam takie dwa spraye do zacisków. Użyjemy tego, wstrząśniemy i lecimy z tematem. Dobra, słuchajcie, trzy warstwy bazy położone. Dogrzewam lakiernię, niech ona sobie wyschnie. Zajebiście. Jeszcze wam pokażę, jak to siadło. Zobaczcie, jaki kolorek fajny, nie? Ze szpreja. Fajnie to wygląda, naprawdę. Podoba mi się. Luks. Dobra, idę stąd, bo tu kurwa 30 stopni. Rozrabiamy klar. Przez ten czas 10-15 minut niech sobie to przeschnie. Klar już będziemy mieć rozrobiony. No i polakierujemy też te ze trzy warstwy damy i będzie git. O, już pokazywałem coś takiego. To jest połysk, jakby co.
No i dobra, lecimy. Też rozrobimy sobie, to jest 2 do 1, tak? To zróbmy sobie jedną kreskę, drugą kreskę i jedną kreskę utwardzacza. On tu jest! <laughs> Bartosz WRC. Dobra, słuchajcie, polakierowane, 3 warstwy bezbarwnego. Zobaczcie, jak to siadło. Luksus, nie? Zobaczcie, jak to się ładnie, ładnie ten klar siadł. Wiadomo, to jest jeszcze mokre, nie? Ale klar ma to do siebie, że tak jak widzicie mokry, to tak jest po wysuszeniu.
Tak.
Cześć siemanko w kolejnym dniu. Zobaczcie, jaka pogoda. Aż musiałem czapkę ubrać zimową. Wbijamy do lakierni, zabieramy nasze zaciski. No i będziemy je składać powoli, nie? No. Bardzo ładnie to wyszło, moi drodzy.
Luks!
Zobaczcie. Luksusowo. O. Dobra, ja je zdejmuję. Biorę je na stół. I co? I będziemy to składać powoli. Tak trzeba zrobić. Kurwa, wszystko mokre z rana. Dobra, przyszykowałem sobie wszystko tutaj na stoliku. Jeszcze zobaczcie w świetle dziennym, jak to ładnie wyszło. Elegancko, mi się to podoba. Kurde. Naprawdę. O, zobaczcie. Jaka czerwień. Elegancka. No i co musimy teraz zrobić? Te stare wszystkie gumeczki są w dobrym stanie, nic nie jest porwane, więc ja to myję i uznałem, że nie będę kupował nowych, jak to jest, czy jest dobre, będzie chodzić. To trzeba ładnie umyć. Także myjemy. Jak to wszystko już będę miał poczyszczone, to widzimy się z powrotem. Dobra, słuchajcie, zamontowaliśmy sobie już tą pierwszą gumeczkę w obydwu tłoczkach, tą wewnątrz. No i teraz musimy zrobić to samo z tłoczkami.
Dokładnie tak.
Dobra, czyli plan jest taki. To musimy włożyć tu i za pomocą tego nasunąć to. <laughs> A jak to zrobimy?
Się kurwa okaże.
Ja pierdolę. A! <laughs> Rancik musi być nasmarowany.
Jednak rancik musi być nasmarowany, to jest...
Tak się ślizga, że teraz się gumeczka zawija.
No.
Aż to pierdolę, kurwa, pójdę do domu.
Trzymaj to kurwa. Andrzej, bierz smar i smaruj tłoczek, no nie ma wyjścia.
Jak nałożyć gumę na faję? Którą mamy po godzinie.
Smaruj.
Dobra, czyli tak, to mamy zrobione. Zostały nam jarzma. A, i teraz jest motyw taki, bo zobaczcie. Na jedno jarzmo macie i z gumeczką, i bez gumeczki. I ja patrzyłem właśnie, jak to składać, bo jak to rozkładałem, to nie pamiętam, które było które, bo myślałem, że to... Nie patrzyłem na takie rzeczy. I w manualach zobaczyłem, że we wszystkich manualach w Subaru ta gumeczka jest na dole jarzma, nie? Więc tak to trzeba złożyć. Pyk. I tak, gumeczka na dół. O, widziałeś?
Mhm.
Już nie musimy robić, gdzie jest dół, gdzie jest góra, tam gdzie chujowy chodzi, to jest dół. No i słuchajcie, tak jak widzieliście, domowymi sposobami, z użyciem naprawdę taniego sprzętu, można sobie takie zaciski zregenerować. No i co? Życzę Wam udanych regeneracji. Widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.